Kościół nie może dać się całkowicie przeniknąć ziemskim sprawom, bo jego zadaniem jest czuwać, aż Pan powróci. Ale też Kościół nie może całkowicie uciec od ziemskich spraw, bo jego czuwanie odbywa się na ziemi. Siostry i bracia, właśnie w takim adwentowym czasie przychodzi mi podjąć posługę biskupa Warszawy. Sprawa zaskakująca i niespodziewana. Tak dla mnie, jak i chyba dla nas wszystkich. Czuję się trochę jak biblijny Abram, wtedy tak się jeszcze nazywał, który w ustabilizowanym już momencie swojego życia usłyszał słowa: wyjdź z twojej ziemi rodzinnej i z domu twego ojca do kraju, który ci wskażę. Oczywiście Abram był w sytuacji dużo trudniejszej niż moja. Po pierwsze miał już siedemdziesiąt pięć lat, a po drugie, i to było chyba trudniejsze, nie wiedział, dokąd ma iść. Bóg na początku jego drogi nie podał mu dokładnego adresu. Wymagał zaufania absolutnego. Zostaw to, co masz. Idź za tym, czego nie masz. Jedyne, co dostajesz, to moje słowo i zawarta w nim obietnica. I jak mówi Pismo, Abram udał się w drogę, jak mu Pan rozkazał. Ja mam dużo łatwiej. Lat trochę mniej, a adres jest podany. I choć na ten moment jest we mnie jeszcze dużo żalu i tęsknoty za Katowicami, za do dzisiejszego poranka moją archidiecezją, za miejscem, a przede wszystkim za ludźmi. I choć myślałem, że Śląsk będzie ostatnią przystanią, w której zacumuję biedną łódź mojego życia, nim ostatecznie wpłynie ona do wiecznego portu zbawienia, to skoro Kościół chce inaczej, przyjmuję jego chce. Ono jest moje. Chcę odtąd z radością oddać Kościołowi w Warszawie wszystkie moje siły i całe serce. A Ojcu Świętemu Franciszkowi na ręce tu obecnego arcybiskupa nuncjusza składam serdeczne podziękowania za to wezwanie i za to zadanie. Warszawa